Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. No to szykuje się niemała rewolucja w związku z rozwojem Minecrafta. Niestety nie mam tutaj na myśli ogromnych, częstych aktualizacji, jednak z pewnością dla wielu będzie to coś przyjemnego i ciekawego. Poruszymy kwestię wielu ciekawych poprawek, jakie pojawiły się względem poprzedniej iteracji Vibrant Visuals. Porozmawiamy troszeczkę o kolorowym świetle. Do tego poruszymy kwestię Vibrant Visuals na Javie, ponieważ Mojang stworzyło ciekawy artykuł, gdzie parę nowych informacji zostało zawartych. Głęboko wierzę, że materiał Wam się spodoba i z przyjemnością spędzicie sobie najbliższe kilka minut. Zapraszam do oglądania. Vibrant Visuals zostały mocno poprawione. W poprzednim materiale na ten temat wspomniałem o kilku błędach. W większości zostały wyeliminowane lub poprawione. Przede wszystkim widoczność bloków i rzeczy pod wodą. Wcześniej poniżej 7 kratek nie widzieliśmy praktycznie nic. Teraz ta przejrzystość została bardzo dobrze zaimplementowana. Ale nie ma róż bez kolców. Niestety, obecnie kelpy pod wodą wczytują się tuż przed naszym nosem. Wygląda to wprost obrzydliwie. Mam nadzieję, że to też jest tymczasowe i wkrótce zostanie poprawione. A skoro już zagłębiliśmy się w tematy podwodne, to tutaj też mamy zmiany. Konkretniej tyczy się to przejrzystości pod wodą. Wcześniej mieliśmy bardzo gęstą, ciemną mgłę, choć z pewnością klimatyczne, to szczerze mówiąc wydawało się to utrudniać normalną rozgrywkę. Vibrant Visuals ma być tylko dodatkiem graficznym, absolutnie ma nie wpływać w żaden sposób na rozgrywkę, dlatego też zostało to zmienione i obecnie przejrzystość jest dużo większa, bliższa temu, co mamy standardowo. Z pewnością znajdą się tutaj zwolennicy i przeciwnicy tej zmiany, choć mi osobiście, pomimo że wcześniej było klimatycznie, nowa propozycja bardziej się podoba. Rzecz, z której naprawdę jestem zadowolony, czyli naprawienie cząsteczek emisyjnych. Dzięki temu świetliki faktycznie teraz świecą i... Jeju, wygląda to po prostu przerewelacyjnie. Chyba najlepszy element Vibrant Visuals. Patrząc na to cudo, ciężko nie odnieść wrażenia, że świetliki pojawiły się w wiosennym dropie głównie ze względu na plany zaimplementowania wkrótce Vibrant Visuals. To się po prostu fantastycznie uzupełnia. Dobra robota, Mojang.
Kolorowe szkło w końcu renderowane jest poprawnie. Widzimy je takim, jakim być powinno. Nether na swoich indywidualnych biomach nie odzyskał charakterystycznej mgły, ale wymiar stał się zdecydowanie ciemniejszy. To też raczej nie jest zaplanowane. Również efekt Night Vision bardzo dziwnie wygląda w przypadku Vibrant Visuals. To, co teraz widzicie, to jest standard, a to Vibrant Visuals. Klimatycznie, ale wyjątkowo ciemno. Mam nadzieję, że Mojang ma pomysł na poprawienie tego w przyszłych iteracjach tej grafiki. I oczywiście Sculk został przepięknie poprawiony. Prezentuje się bliżej temu, co widzieliśmy na zapowiedzi na Mineconie, niż w przypadku poprzedniej wersji preview. Przejdziemy teraz do nowej rzeczy, która im bardziej początkowo was ucieszy, tym bardziej zasmuci później. Światło, a konkretniej mówiąc światło kolorowe. Pojawiło się Vibrant Visuals, prezentuje się wybornie. W tym przypadku widzicie latarnie dusz, które pięknie na niebiesko rozświetlają teren dookoła. Pochodnia redstone'owa świeci na czerwono, co wygląda doskonale. A korzystając z pochodni zawartych w Minecraft Education możemy również zobaczyć światło fioletowe, zielone, a także niebieskie. Trzeba przyznać, spełnienie marzeń wielu graczy, w tym też moje. Ale niestety nie jest to takie piękne, jak się zapowiada, ale za chwilkę do tego przejdziemy, bo co ciekawe, domyślnie tego kolorowego światła nie ma. Musimy je odpowiednio włączyć. Przy tworzeniu świata musimy zejść do zakładki Eksperymenty i wybrać przedostatnią opcję, czyli Render Dragon Features for Creators. Po zaznaczeniu tego będziemy mieli pierwszą ważną rzecz zrobioną. Jeżeli chodzi o kwestię kolorowych pochodni, musimy wejść do zakładki Cheats i zaznaczyć oczywiście cheaty, a następnie Education Edition. Prawdopodobnie początkowo kolorowe światło Wam nie zadziała. Wówczas będziecie musieli wejść w opcję, zakładkę wideo i na samym dole rozwinąć ustawienia Vibrant Visuals. Prawdopodobnie Point Light Shadow oraz Point Light Quality będziecie mieli wyłączone. Jeżeli tak też jest, wystarczy przesunąć pasek chociażby do wersji Low lub na przykład Ultra. Wówczas, jak sami widzicie, kolorowe światło zacznie działać. Tak, kolorowe światło zostało dodane. Jeżeli właśnie ucieszyliście się, że wasze marzenia zostały spełnione, to niestety czas na łyżkę dziegciu w tej pięknej beczce miodu. Otóż kolorowego światła nie będzie.
Pomimo że już zostało dodane. Otóż na oficjalnym Discordzie związanym z Vibrant Visuals pojawiła się sekcja FAQ, czyli pytania i odpowiedzi. Tam jednym z pytań było właśnie pytanie o kolorowe światło. Padła prosta odpowiedź nie, ale co ciekawe, jest ona edytowana. Wcześniej wyglądała inaczej, była bardziej rozbudowana. Na pytanie o kolorowe światło odpowiedź brzmiała nie. Miałoby to wpływ na rozgrywkę, a plan zakłada, że Vibrant Visuals nie będą miały wpływu na rozgrywkę lub będą miały wpływ minimalny. Pytanie zasadnicze to, jaki niby wpływ na rozgrywkę miałoby mieć kolorowe światło? Przecież to są tylko aspekty wizualne. Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to oznaczanie różnych przejść czy wejść właśnie za sprawą kolorowego światła. Tylko że jeżeli miałoby być kolorowe światło dodane oficjalnie, no to najprawdopodobniej wraz z tym albo byłyby jakieś kolorowe pochodnie, albo na przykład kolorowe latarnie. I one same w sobie przecież mają swój kolor, czego idealnym przykładem jest pochodnia zwykła i pochodnia dusz. Zwykła jest raczej żółta, pochodnia dusz niebieska. Nie byłoby kolorowego światła, ale źródło światła miałoby swój kolor. Inny przykład mi zupełnie do głowy nie przychodzi, więc kompletnie nie kupuję tego tłumaczenia Mojangu. Być może sami zdali sobie sprawę, że jest to bez sensu, dlatego też odpowiedź została edytowana. Szkoda. Wygląda to kolorowe światło doskonale. Przy prezentacji kolorowego światła być może zwróciliście uwagę, że nie włączałem nigdzie w eksperymentach Vibrant Visuals, a po wejściu na świat te były włączone. Otóż nie jest to moje niedopatrzenie. Od teraz Vibrant Visuals jest domyślnym trybem graficznym w Minecraft. Oznacza to, że jest to rewolucyjna zmiana i Minecraft już chyba nigdy nie będzie taki sam. Konkretniej wspomina się w changelogu, że Vibrant Visuals będą domyślnym trybem graficznym dla obsługiwanych urządzeń. Czyli tyczy się to najpewniej większości telefonów, komputerów, konsol, choć wątpię, że będzie to na Nintendo Switchu. Już domyślnie Minecraft chodzi tam wyjątkowo źle. A zaimplementowanie tam Vibrant Visuals nawet za przełącznikiem wydaje mi się być niemożliwe. W FAQ znajdziemy jeszcze kilka innych ciekawszych rzeczy, które moim zdaniem warto w tym materiale przedstawić. Kiedy pojawi się Vibrant Visuals w Javie? Jak tylko będzie gotowe, zdecydowanie nie w następnej wersji. Mamy jeszcze dużo pracy i jesteśmy daleko od momentu, w którym moglibyśmy w ogóle rozsądnie oszacować datę wydania. Ale nie będzie to wielka premiera i wszystko naraz. Funkcje będą wydawane, gdy będą gotowe. Czy zwiększycie dystans renderowania? Wprowadzicie system load podobny do Distant Horizons? Bardzo byśmy chcieli, ale nie mamy tego w obecnych planach i wykracza to poza zakres Vibrant Visuals.
Na stronie minecraft.net pojawił się dosyć ciekawy artykuł związany z Vibrant Visuals na Javie, który mam wrażenie przeszedł bez większego echa, więc z przyjemnością przytoczę wam większość tekstu, jaki tam możemy znaleźć. Spojrzenie w przyszłość. Podczas Minecraft Live pokazaliśmy pierwszy rzut oka na ekscytujące odświeżenie wizualne Vibrant Visuals. Powiedzieliśmy wtedy również, że chociaż najpierw pojawi się ono w Minecraft Bedrock Edition, to aktywnie pracujemy nad przeniesieniem go do wersji Java i dziś chcemy podzielić się z wami, jak wygląda nasza droga do tego celu. Będziemy też na bieżąco informować was o postępach, dzięki czemu będziecie mogli śledzić naszą podróż ku wprowadzeniu Vibrant Visuals dla wszystkich graczy Java Edition. Czym jest Vibrant Visuals? Vibrant Visuals to wizja naszych deweloperów dotycząca tego, jak może wyglądać Minecraft z ulepszonymi efektami wizualnymi. I efekt naprawdę zachwyca. Cienie poruszają się wraz z ruchem słońca po niebie. Woda odbija krajobraz wokół, a chmury zdają się rozciągać w nieskończoność. Wiele troski i uwagi poświęciliśmy, by zachować to, co sprawia, że Minecraft ma swój unikalny styl. Dzięki Vibrant Visuals każda tekstura w grze, od kamienia po miedź, od ziemi po obsydian, została dostosowana pod kątem oświetlenia, dzięki czemu światło wpływa na każdy blok inaczej. Przygotowanie Vibrant Visuals dla Java Edition. Wersja Java to miejsce, gdzie narodził się Minecraft i teraz pracujemy nad przebudową kodu w sposób, który nie tylko umożliwi wprowadzenie ulepszeń wizualnych, takich jak Vibrant Visuals, ale też przyszłych rozszerzeń bez poświęcania stabilności i wydajności. Naszym priorytetem jest długoterminowe wsparcie Java Edition, dlatego pierwszym krokiem jest refaktoryzacja, czyli oddzielenie kodu rozgrywki od kodu renderowania i unowocześnienie tego drugiego zgodnie ze współczesnymi standardami. Doświadczenie zdobyte przy tej pracy w wersji Bedrock bardzo nam się przydało i teraz możemy je wykorzystać przy wersji Java. Gdy to będzie gotowe, zaimplementujemy nowoczesny silnik renderowania, który zapewni nam solidną bazę do dalszych zmian graficznych i poprawy wydajności, zarówno dla nas, jak i dla twórców modów. Po tym etapie będziemy mogli zacząć dodawać konkretne funkcje graficzne. Chcemy poświęcić czas na porządne przygotowanie Vibrant Visuals dla wersji Java, tak by umożliwić dalsze zaawansowane ulepszania w przyszłości. Naszym celem jest udostępnienie Vibrant Visuals wszystkim graczom Java Edition na wszystkich wspieranych systemach i wiemy, że będzie to wyzwanie. Pracujemy nad rozwiązaniem, które będzie działać na Windowsach, Macach i Linuxach i zobowiązujemy się nadal wspierać wszystkie te platformy. Jak dostarczymy Vibrant Visuals w Java Edition? Zamiast trzymać wszystkie ulepszenia na jedną wielką premierę, będziemy je wydawać na bieżąco, gdy tylko będą gotowe. Najpierw w snapshocie, potem w pełnych wersjach, tak by gracze mogli je przetestować jak najszybciej. To oznacza, że zobaczycie nas w akcji, jak modyfikujemy kod i wdrażamy ulepszenia. Właściwie czujni gracze mogli już zauważyć, że zaczęliśmy przepis rewritingu kodu renderowania w zeszłym roku.
Fazy testowe będą bardzo ważne. Spodziewamy się, że gracze z mniej popularnymi kartami graficznymi lub starszymi sterownikami mogą spotkać błędy lub crashe. Będziemy intensywnie pracować nad ich wykrywaniem i naprawą, a wy, jak zawsze, będziecie mogli nam pomóc, zgłaszając błędy w trakcie testów. Naszym priorytetem przez cały czas będzie wpływ wydajności i stabilność gry. Chcemy upewnić się, że gra będzie działać płynnie, nawet z włączonym Vibrant Visuals, dlatego skupiamy się na analizie wydajności na różnych urządzeniach. Niektóre z tych aktualizacji będą małe, a nawet niewidoczne, inne większe, ale zawsze damy wam znać, kiedy pojawi się coś nowego do przetestowania. Pierwszy krok ku tętniącej życiem przyszłości. Tak jak mówiliśmy podczas Minecraft Live, jesteśmy zobowiązani do tworzenia jasnej, a może nawet tętniącej życiem przyszłości dla Java Edition. Wrócimy z kolejnymi aktualizacjami, jak tylko będziemy mieć coś nowego do pokazania. Podsumujmy. Wspieranie Java Edition wciąż jest w planach Mojangu, co mnie osobiście bardzo cieszy. Niestety niezbyt prędko dostaniemy do testowania Vibrant Visuals właśnie na Javie. Wspomniano, że na pewno nie pojawi się to w tej aktualizacji, czyli w letnim dropie, który ma pojawić się już w czerwcu. Ciężko tutaj zgadywać, czy chodzi o w ogóle testy, czy pełne wydanie, ale ja osobiście obstawiam, że nawet w snapshocie do testowania tego nie dostaniemy w ciągu najbliższych kilku miesięcy. No i rzecz chyba najważniejsza. Będzie oddzielenie kodu rozgrywki od kodu renderowania. Wpłynie to z pewnością na fantastyczną wydajność wersji Java Edition, ponieważ Mojang planuje zaimplementować Vibrant Visuals właśnie bez utraty wydajności i stabilności. Czy to się uda? Prawdę mówiąc, wątpię, ale trzymam kciuki jak chyba nigdy za Mojang, żeby spełnili swoje plany i oczekiwania, jakie na pewno oni też mają wobec Vibrant Visuals na Javie. Trzeba przyznać, tak jak osobiście nie przepadam za shaderami, tak to wygląda dosyć ciekawie. Nie do końca jestem przekonany, czy na pewno dobrym pomysłem jest, by Vibrant Visuals było domyślnym trybem Minecrafta. Jednak poczekajmy, jak to będzie końcowo się prezentowało. Póki co nie jest idealnie, ale być może będzie. Trzymam kciuki, naprawdę szczerze za Mojang i kibicuję im z całego serca, żeby wszystko było tak, jak chcą to zaimplementować. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!